Dzień dobry, witamy w kolejnej pierwszej kawie. Dzisiaj naszym gościem jest Monika Ferreira, ekspertka od franczyzy, doradczyni dużych sieci, mniejszych sieci, tworzysz też nowe sieci. Co jeszcze możemy powiedzieć o tobie?
Witam Państwa serdecznie, Monika Ferreira. Bardzo dziękuję za zaproszenie, za przedstawienie. To, co bym dorzuciła, to bym dorzuciła, że jestem też autorką takiego bieżącego, sporego projektu Franczyza 2.0, w którym rozmawiamy o rozwoju strategicznym, operacyjnym, finansowym dobrze poukładanych systemów franczyzowych, które tworzą bezpieczne środowisko współpracy dla swoich franczyzobiorców. I mówię o tym dlatego, że ten projekt tak naprawdę wyprowadza dyskusję w ekosystemie franczyzy, jak budując systemy franczyzowe na trzech filarach: strategia, edukacja, technologia, można budować trwałe sieci, które pozwalają zarabiać swoim franczyzobiorcom, co nie jest też takie oczywiste.
Moniko, powiedz nam następującą rzecz, bo my tu z reguły rozmawiamy o innowacjach. Ja jak się razem poznaliśmy, to byłem zaskoczony tym, jak dużo się dzieje we franczyzie, bo trochę odbiór franczyzy, przepraszam za to, ale też się wytłumaczę, odbiór spółek Skarbu Państwa też jest różny, więc franczyza też ma różny odbiór. Trochę się kojarzy z takim modelem głównie gastronomicznym, tak? To jest taki albo z małymi sklepami, to jest tak, że najczęściej...
Taki bardzo bierny po stronie franczyzobiorcy.
Tak, tak. Ale to się bardzo zmienia. Gdzie tutaj są te technologie, te innowacje? Możesz trochę o tym powiedzieć?
Tak, tak. To, że to się zmienia, to rzeczywiście, bo franczyza jakby jako taka to nie jest z natury swojej model innowacyjny w rozumieniu powiedzmy takiej nowej ekonomii. Franczyzy to jest taki model, który się kojarzy właśnie wręcz z low, że jest tam low tech, że jest retail i jakby tej innowacyjności w rozumieniu takim firm technologicznych nie ma. Natomiast tak jak wszystkie firmy powiedziałabym, które chcą się długofalowo rozwijać, po prostu franczyza też musi sięgać po technologię i po innowacyjność. I teraz łatwiej to przychodzi dużym sieciom, a trudniej to przychodzi środkowi rynku, takiemu mid-marketowi, który musi się zmierzyć w ogóle ze zrozumieniem tej innowacyjności i roli i potem to wdrożyć. I teraz gdzie tam jest technologia? No przede wszystkim w ogóle we franczyzie technologia i też chyba bym powiedziała, że najłatwiej by było w taki sposób po nią sięgnąć, to jest technologia efektywnościowa, czyli taka technologia, która usprawnia model operacyjny, to znaczy ta sieć, ta firma staje się wtedy o wiele bardziej zwinna, łatwiej dzieli się wiedzą, łatwiej pozwala rozumieć klientów i reagować na zmieniającą się sytuację w otoczeniu biznesu. Czyli technologia przede wszystkim, bym powiedziała, taka, która efektywnie pozwala prowadzić sieć franczyzową, zarządzać nią i między stronami komunikować się i wymieniać się.
Czyli to jest to, z czego znana jest jedna z sieci małych sklepów osiedlowych, tak? Między innymi.
Nie wiem, czy myślimy o tej samej sieci, ale jeśli tak, to akurat ta sieć jest bardzo <laughs> zaawansowana technologicznie, bym powiedziała, i tam nie tylko, nie no bo powiem tak, patrząc z perspektywy technologii, gdybyśmy spojrzeli na technologię w taki sposób, że może ona być albo efektywnościowa, usprawniać model operacyjny, to jest raz, a z drugiej strony może to być technologia, która zmienia reguły gry, że tak powiem, i powoduje, że organizacja staje się inną organizacją w rynku, bo zmienia swój model biznesu, no to patrząc na takie rozróżnienie, trudniej jest sięgnąć po tę drugą, dlatego że tutaj w tę podróż trzeba zabrać franczyzobiorców. I można by było sobie wyobrazić, dobra, ale jak jest firma, która nie działa w modelu franczyzy, tylko w innym sieciowym, sieci własnej, no to przecież bywa, że jest firmą innowacyjną i jakby rzeczywiście te technologie wdraża i może nawet zmienia model biznesu. Nie wiem, może na przykład firma typu CCC byłaby tutaj dobrym przykładem. Natomiast we franczyzie ta sieciowość jest trochę inaczej uregulowana prawnie. Tam zmiany w modelu biznesu są pewnie trudniejsze do przeprowadzenia z powodu takiego, że jeśli wiążą się one z inwestycją, no to Znowu czasami może być tak, że ten franczyzobiorca będzie pociągany do tego, żeby sfinansować tą zmianę, bo on jest niezależnym przedsiębiorcą, bo w wielu umowach franczyzy jest to tak uregulowane, że franczyzobiorcy są zobowiązani do inwestycji na poziomie jakimś określonym w umowie, w określonym czasie, na przykład roku. Więc to jest już jedno takie ograniczenie i pewnego rodzaju bariera, no bo jeżeli to będzie duża inwestycja, no to to spowoduje napięcie w sieci, relacje obciąży i pewnie to będzie trudniejsze do zrealizowania niż w takiej sieci, gdzie nie ma tego ograniczenia. A po drugie, to też jest kwestia wprowadzania innowacji, czy to tych lżejszych, czy tych cięższych związanych ze zmianą modelu biznesu, no jest o tyle trudne, że trzeba przeprowadzić przez tą zmianę ludzi, którzy nie są naszymi pracownikami de facto, tylko są niezależnymi przedsiębiorcami. Ta perswazja w takiej sytuacji jest trochę inaczej wygląda.
Wiesz co, ale podczas spotkania, które organizowałaś, podczas targów, na których występowałem, tam rozmawiałem z kilkoma osobami, co było bardzo ciekawe, że też franczyzodawca często daje narzędzia, tak? Często daje innowacyjne narzędzia.
Mhm.
Oczywiście to, co mówisz, to jest trudne, to znaczy to jest trudne nauczyć, nie wiem, 1000 franczyzobiorców, którzy uważają, że najlepiej znają swój biznes i każda zmiana dla nich jest ciężka do przyjęcia, bo to jest po prostu psychologia i to jest jasne, że tak to działa, ale dzięki dostarczaniu pewnych narzędzi do choćby obsługi tych klientów, jakichś korzystania nawet nie z big data, ale chociaż może i z big data, bo mogą mieć doświadczenia z różnych sklepów, to też pomaga rozwijać ten mały biznes, tak?
Tak. Mhm.
Bo każdy franczyzobiorca, znaczy, przepraszam, każda franczyza składa się z kilkuset, kilku tysięcy czy tam iluś mniejszych biznesów, więc w zasadzie ta skala też jest możliwa, powiększanie tego.
Tak. I to w ogóle to jest jakby następna warstwa, jak sobie mogą sieci franczyzowe, które absolutnie muszą się skonfrontować z tą potrzebą wdrożenia technologii i innowacyjności jako takiej, jak można do tego podejść skutecznie, jak można to ominąć. No to oczywiście jedna rzecz to jest taka, że duże sieci, one często finansują te rozwiązania technologiczne swoim franczyzobiorcom i jakby finansują, bo wiedzą, że zwrot z inwestycji, jaką będzie ta inwestycja w technologię, w innowacyjność, przyniesie zysk, czy też jakby zwróci się, będzie prawdziwy dla każdego, dla obu stron, no bo jeżeli franczyzobiorca poprawi dzięki temu swoje wyniki finansowe, swoją efektywność, urośnie zyskownie w dodatku, no to ja jako franczyzodawca też będę miał lepsze wyniki, bo to są naczynia powiązane. Więc jakby sieci absolutnie z jednej strony finansują wprowadzane rozwiązania często, a no i generalnie wyposażają w różne narzędzia takie, które nie muszą czasami wiele kosztować swoich franczyzobiorców. Tak jakby ten system kładą na fundamencie tych swoich punktów franczyzowych, bym powiedziała.
Chciałem zapytać jeszcze o jedną rzecz, bo podczas tego samego spotkania byłem zaskoczony nowymi pomysłami franczyzowymi, tak? Właśnie, czyli czymś, co dwie rzeczy, które mnie bardzo zaskoczyły, no to pierwsza to były te dark kitchen albo shadow kitchen, czy jak się nazywa, jeżeli mogłabyś o tym powiedzieć.
Tak.
A druga rzecz to była, nie pamiętam jak się nazywała ta dziewczyna, ale ta, która przyjechała i wprowadzała
Tak, medytacyjną franczyzę.
franczyzę medytacyjną, tak? Czy właściwie widać, że jakby trochę oldschoolowy model biznesowy wchodzi do bardzo nowoczesnych biznesów, czy takich biznesów, można by było powiedzieć, przyszłości.
Tak. Tak.
Czy możesz trochę o tym opowiedzieć i czy widzisz to jakoś jako taki ruch ważny?
Tak, to jest w ogóle bardzo ważna rzecz. Ja też sporo teraz staram się o tym w rynku mówić, żeby też świadomość rozwijać w tym zakresie, że te sieci franczyzowe, jakby ten model dotychczas funkcjonujący, on jakby dziś nam się wydaje oldschoolowy, natomiast prawdą jest też, że te sieci mają naprawdę innowacje już bardzo też jakby niektóre zaawansowane i sobie z tym radzą. I tutaj jakby to, co jest bardzo ciekawe, to to w ogóle, że zaczyna się pojawiać coraz więcej konceptów takich, które mają technologię, innowacyjność w DNA, czyli są to już sieci, które są w zasadzie zbudowane na modelach cyfrowych, czyli ich podstawowa działalność to jest działalność cyfrowa i w ten sposób budują wartość, a franczyza jest, bym powiedziała, pewnego rodzaju uzupełnieniem coraz częściej. Tutaj jakby przykładów bardzo wiele można już teraz pokazywać, bo zaczynając od Dodo Pizza, to jest taki mój ulubiony przykład sieci franczyzowej na rynku pizzy, gdzie jak się obserwuje, co technologia na rynku pizzy była w stanie zrobić i jak dalece poprawić wyniki finansowe tych sieci, na przykład Domino's, który kompletnie poodbierał udziały rynkowe na rynkach zachodnich niezależnym pizzeriom dzięki temu, że wdrożyli technologię i mieli bardzo dużą czytelność klienta i jego zachowań, jego preferencji. To teraz Dodo Pizza jest takim przykładem sieci franczyzowej, która ma swój system operacyjny i jakby rozwinęła swój soft po to, żeby mieć zwinność, sprawność, big data analizować i świetnie się skaluje. I jakby oczywiście Doda sobie zadała pytanie, czy nie można było tego outsourcować, tak jak wiele innych organizacji to robi, to odpowiadał CEO na to w taki sposób, że nie można outsourcować swojej core działalności, swojego core biznesu. Traktuje tę technologię w taki sposób właśnie, że to jest już, że w zasadzie definiuje się jako tech-driven food service company, czyli taka, która jakby ma ten swój podstawowy biznes oparty o technologię. Ale też inne przykłady. Teraz ja buduję franczyzę z Markiem Kamińskim, który jest znanym podróżnikiem, który w zasadzie budując franczyzę edukacyjną też już ma franczyzę, ale ma u podstawy aplikację, która mu pozwala skalować ten biznes w Polsce za granicą, a franczyza jest takim, no nie powiedziałabym, że w służebności, ale takim pewnym uzupełnieniem, bo jednak w edukacji człowiek ma znaczenie i jakby na pewnych odcinkach jest mu ta franczyza potrzebna, także oprócz tego, że technologia jakby będzie tym, na czym wydaje się ten biznes urośnie.
Znamy.
To, co jest z ostatnich minut prawie, że tam, nie wiem, z 2 tygodnie temu albo z miesiąc temu maksymalnie Carrefour ogłosił swoją globalną strategię, w której pokazał, jak daleko będzie szedł w najbliższych okresach z technologią, jakie inwestycje poczyni w technologię, także ona nie stanie się już tylko efektywnościową technologią i Carrefour jako grupa międzynarodowa będzie miał już nie tylko technologię, dostęp do technologii, tylko będzie cały model budowania wartości w przyszłych okresach budował na e-commerce szeroko rozumianym i na technologii. To jest bardzo ciekawe w ogóle, żeby sobie zobaczyć właśnie tych retailerów, jak oni awansują się dzisiaj z technologiami i jak myślą dalej o swoich modelach biznesu, bo inaczej myśli trochę Lewiatan, miałam też ostatnio rozmowę na ten temat z nimi, trochę inaczej to u Żabki wygląda, a teraz Carrefour, powiedziałabym, mnie zaskoczył.
A ja chciałem zapytać, czy jest granica jakby tego skalowania sieci? Czy w którymś momencie sami franczyzobiorcy nie stają się dla siebie konkurencją?
No właśnie, ja nie wiem, czy oni się stają dla siebie konkurencją. Myślę, że raczej bym tak na to nie patrzyła, bo sieci są w stanie jednak mimo wszystko zarządzać tymi lokalizacjami w taki sposób, żeby nie było takiego wewnętrznego kanibalizowania. To jest, no, oczywiście jest taki punkt widzenia w rynku, że tak się może stać.
Właśnie to myślę na przykład
Natomiast teraz jak sieć duża powinna być, to jest takie pytanie częste i właśnie paradoksalnie wcale nie jest tak, że największa sieć to będzie najbardziej opłacalna sieć, dlatego że dochodzimy do pewnego pułapu takiej naszej efektywności, jeżeli chodzi o wynik, a potem jakby jak się dalej skalujemy, to skalowanie wymaga od nas dodatkowej infrastruktury kosztowej, takiej, która obsłuży tak naprawdę tą rosnącą sieć. I potem jest zawsze pytanie, czy mi się to opłaca dalej rosnąć, bo czy ten zasób, który muszę postawić do obsługi tego, on będzie dla mnie korzystny. No i tutaj jest potem pytanie o technologię oczywiście, bo to jest taka stosunkowo świeża sytuacja. W takich tradycyjnych franczyzach, jak ja bym na nie spojrzała, to bym powiedziała, że niekoniecznie rosnąć w nieograniczony sposób, natomiast jeżeli zaczynamy łączyć model franczyzy z jakimś modelem właśnie subskrypcyjnym, to wtedy to skalowanie ma duży sens w zasadzie w nieograniczony sposób. Coś przerwało. Chyba? Nie, nie przerwało. Nie wiem, coś przestałam słyszeć. Bartku, nie słyszę cię teraz. Nie wiem dlaczego, ale przestałam.
A teraz słyszysz?
Tak, teraz słyszę.
Dobra. Moniko, dziękujemy bardzo za wypicie porannej kawy z nami. Życzymy Ci sukcesów rozwijania modeli franczyzowych, nowych klientów i nowych pomysłów, ale tych Ci nie brakuje, to wiemy.
<laughs>
I do zobaczenia. Wszystkiego dobrego i dziękujemy bardzo.
Ja bardzo dziękuję za zaproszenie, także wszystkiego dobrego.
oglądali.
Żałuję, że nie zdążyłam powiedzieć o jednym czynniku, to tak dorzucę na szybko kulturę.
No to dawaj, dawaj, jeszcze jak.
To szybko mówię, że jakby w tym całym podejściu do technologii to kultura generalnie jest organizacji czynnikiem, na który trzeba absolutnie oddziaływać, żeby to wdrożenie technologii czy innowacji się udało. Kultura innowacyjności jest po prostu fundamentem do tego, żeby wdrożenie technologii się udało, więc To pewnie wszyscy wiedzą, natomiast we franczyzie to jest jakby podwójnie istotne, bo w ogóle w tym modelu, jakim jest franczyza, kultura jest tak naprawdę, ja bym prawie że powiedziała, podstawą wykonalności systemu w długim terminie. Bez zadziałania na kulturę, to ci ludzie będą wychodzić z sieci, więc biorąc pod uwagę, że technologia, innowacja też wymaga menedżowania kultury, to jakby jedno z drugim łącząc, to w ogóle jakby u podstawy zajmowania się technologią, innowacyjnością w sieci musi być kultura.
Super.
Organizacji.
Dziękujemy bardzo. Udało się jeszcze dodać to wszystkiego dobrego, dobrego dnia i dziękujemy wszystkim za uwagę.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego też.
Do widzenia.
Dziękuję bardzo.